Cieszę się, że zostałaś u mnie. Tak, ale muszę już uciekać. Która jest godzina? Chyba jakoś w pół do szóstej rano. Albo szósta, nie wiem dokładnie. Muszę już iść, zanim twój gospodarz mnie tutaj zauważy i jak, zanim mój zauważy, że mnie nie ma u siebie w boksie. No dobrze, rozumiem. To do zobaczenia, demon. Będę tęskniła. Cześć. Odprowadzić cię? Nie, lepiej nie. Wiesz co, przejdź tylnym wejściem, żeby nasz gospodarz cię nie zauważył. I to tamtędy. A, dobrze. Cześć. Cześć, Forsycja. Anakin. Cześć. Ja przyszłam... Tak? Przyszłam do demona. A, no tak. Przecież się spotykacie. No tak, nie pomyślałem. Jest u siebie? E, tak, jest. Przed chwilą miał gościa, ale nieważne. Jakiego gościa? Nie, nic. To pójdę już do niego. Idziesz do demona? No, przecież mówię. Hej. Poszła do demona. Anakin. Przykro mi. Jasne. Nie, nie mogę tak tego zostawić. Muszę z nim porozmawiać. Idę tam, ale przecież ona przyszła do demona, nie do ciebie. Muszę to wyjaśnić. Cześć, demon. O, Forsycja, cześć. Pomyślałam, że wpadnę. Miło, że przyszłaś. A... Y, mm, jakie powitanie. Przepraszam. To nie tak miało być. Mm, przepraszam, że cię pocałowałam, ale to było trochę specjalnie. O, szkoda, że specjalnie. Mm, jakby ci to powiedzieć, widziałam, że Anakin idzie za mną, a chciałam mu przez chwilę zrobić na złość. Mm, przepraszam, już nie będę, to było głupie. Nie no, całkiem fajne.
Nie no, nieważne. Um, tak przyszłam cię odwiedzić. Może przyszłaś po prostu, żeby Anakin cię tutaj widział i był zazdrosny. No, wiem, że to głupio wyszło. No, ale trudno. To co, może zostaniesz na śniadaniu? Mm, nie wiem. Jeszcze nie jadłam śniadania. I czego się dowiedziałaś? Teraz już mam pewność, że demon i Forsycja są razem. To już wszystko skończone. Rozmawiałeś z nią? Nie musiałam. Demon? Co jest? Wiem, że to nie moja sprawa. Wiem, że nie powinnam się wtrącać, ale... Ale muszę to powiedzieć. To mów. A o co chodzi? A rano widziałam tutaj Stellę, jak była u ciebie, wracała od ciebie. A zaraz potem przyszła Forsycja. Spotykasz się z nimi dwiema, nie uważasz, że to nie jest w porządku ani wobec Stelli, ani wobec Forsycji? Masz się za takiego wspaniałego, że masz zamiar spotkać się z kilkoma klaczami i co, jeśli się o tym dowiedzą? Naprawdę jest ci to obojętne? Jesteś taki cyniczny? Ej, może mnie nie obrażaj. Nie pozwalaj sobie. Demon... Nawet nie wiesz, jak przykro było Anakinowi. Anakinowi to wydaje mi się, że jest przykro raczej z twojego powodu, to ty przecież go okłamałaś. Tak, ale... Ale to ty spotykasz się z Forsycją i on teraz jest zazdrosny. Gdyby nie twoje kłamstwo, pewnie by teraz byli z Forsycją. I właściwie to mi coś ułatwiłaś. Co takiego? Chcesz, to powiem ci coś w skrócie. Mamy jednak duże szanse na wygranie tego wyścigu. Tak? To znaczy ja mam duże szanse na wygranie tego wyścigu, no bo jestem najlepszy. Ale nie zaszkodzi sobie jakoś pomóc. Niby jak? Ze Stellą spotykam się, bo... Nieważne, bo się spotykam, ale z Forsycją spotykam się, bo szef mi kazał. Chcę, żebym poznał dokładnie, które są ich boksy, ponieważ ma dla nich plan, a ja mam odwrócić ich uwagę od tego. Odwrócić uwagę, tak, głównie Forsycji. Ale Cynamon też nieźle skacze, więc pewnie jego ten plan też będzie dotyczył. Co wy chcecie zrobić? Szef chce otruć konie. Tak, aby nie wzięły udziału w tym wyścigu. Forsycja? Właśnie po to mam się z nią spotykać, aby odwrócić ich uwagę i ich lepiej poznać. O nie, to okropne. Proszę cię, nie rób tego, z, nie wiem, jakoś zrób coś, żeby go powstrzymać. Ale po co ja mam go powstrzymywać? Przecież chcę wygrać ten wyścig. Myślałam, że, że po prostu jesteś... No. Myślałam, że spotkasz się z nim dwiema, bo jesteś bezczelnym kłamcą, który chce mieć dwie dziewczyny. A teraz myślę jeszcze gorzej, bo ty chcesz kogoś otruć, oj, nie przesadzając z tym otruciem, po prostu ich na trochę unieszkodliwić, żeby nie wzięli udział w tym wyścigu. Nie spodziewałam się tego. Wasz szef jest okrutny, po prostu najgorszy człowiek, jakiego w życiu spotkałam, a ty najgorszy koń. To był dla mnie komplement.
No Demon, zaraz będziemy zabierać się do ćwiczeń. Przyniosłem już twoje siodło. Tak w ogóle to chciałbym cię bardzo pochwalić. Widziałem tutaj, jak rano chyba była u ciebie forsycja. Widzę, że się z nią wystarczająco zaprzyjaźniłeś. To chyba dobrze. Mam nadzieję, że dokładnie wiesz, który jest boks forsycji i cynamona. Juhu, to dobrze. Powiem ci w sekrecie, chociaż nie wiem, czy zrozumiesz. Ale byłem już od weterynarza. Zamówiłem już od weterynarza środki, które będą nam potrzebne. Dzień przed zawodami pójdziemy do stajni w nocy i dosypiemy. Ja dosypię im do picia truciznę, a ty popilnujesz forsycję, żeby tego nie zauważyła. No i może cynamona. No ale to jeszcze mamy trochę czasu. Teraz idziemy poćwiczyć, koniku. Ponieważ musisz na tych zawodach być bardzo dobry. Chodź, demon.